Dzień dobry, zapraszam na aktualizację moich akwariów. Zaczniemy od najmniejszego, czyli kostki pięciolitrowej. Akwarium jest po przycince e, rotali Blood Red i Myrio. E, no w sumie to nic się nie dzieje, kurczę, no nie ma tu o czym opowiadać. Wszystko rośnie. E, lampa, która tu jest, e, sprawuje się bardzo dobrze. Fajnie to jest wszystko e, wybarwione. No i to chyba tyle, jeżeli chodzi o to akwarium. Przejdźmy do dwudziestki, bo tam się ostatnio trochę działo. Kosteczka dwudziestolitrowa. No tu ostatnio było grubo, wam powiem. E, wyskoczyło mi pylenie, ale to pylenie takie, że jeszcze takiego pylenia to nie miałem. Wszystko na zielono, pylenie w formie sprayu. I dosłownie wszystko na zielono. Części filtra, szyby, rośliny, ale oczywiście rośliny te wolno rosnące, głównie alternatera i tam bakopa, w sumie nie wiem, czy to jest salzman, znaczy bakopa araquaya, chyba, bo na purple mi to nie wygląda. Nie było żadnych innych glonów, nie było nitek, nie było do, ani długich, ani krótkich. Ale pylenie było masakryczne, przez trzy tygodnie trwało, mimo walki z tym pyleniem. Na różne sposoby nic to nie pomagało. Próbowałem ze zjechaniem mikro, próbowałem z podbiciem fosforu. Przez trzy tygodnie naprawdę z tym walczyłem. I to pylenie było takie, że po prostu cała woda była zielona. Zbierałem ten pył najpierw wacikami, ale stwierdziłem, że to bez sensu, ponieważ tak dużo tego było, że po prostu zbierałem to ręcznikiem papierowym. Było tego od groma, naprawdę od groma i nie miałem pojęcia, co się dzieje i trochę mnie to wkurzało. Trochę to tak delikatnie mówiąc, bo nie lubię, jak coś mi się dzieje w, w akwarium i nie wiem z jakiego powodu, bo jak coś zawalę, no to wiadomo, że człowiek potrafi wyciągnąć z tego jakieś wnioski, no i pozbyć się problemów, prawda? Natomiast tutaj no nic nie pomagało kompletnie. Podmiany robiłem po trzy razy w tygodniu, żeby powiedzmy te parametry wody jakoś ustawić.
Na takie, jakie powiedzmy powinny być. No chodzi o to, że myślałem, że może coś z parametrami się pokiełbasiło, chociaż nic nie zmieniałem. W pewnym momencie stwierdziłem, że pierdzielę to i po prostu przeczekam. No i słuchajcie, to była, to była najlepsza decyzja. Zmniejszyłem wycieranie tego pyłu i podmiany wody w ostatnim tygodniu do dwóch razy w tygodniu, czyli tam co trzy cztery dni. I po tym, jak ostatni raz zrobiłem podmianę, tutaj dziesięć litrów wody, wszystko wytarłem do cna. Po prostu pylenie zniknęło. Nie wiem kuźwa jak, nie wiem dlaczego, po prostu tak jak się pojawiło, tak zniknęło. <clears throat> Z tego co czytałem, ten rodzaj pylenia można sobie zostawić na szybach na dwa tygodnie i po prostu po tym czasie ten glon, ten glon sam, sa, sam umiera, ginie, zwał jak zwał. A oczywiście u mnie to by nie przeszło dwa tygodnie takiego nic nie robienia. A, ale widocznie, nie wiem, czy ciężko nazwać to tak, że to pomogło. Po prostu wydaje mi się, że po prostu po tym czasie cykl życia tego glona dobiegł końca i po prostu sam się wyautował z tego akwarium. Specjalnie zostawiłem jeden listek na alternaterze, był w osiemdziesięciu procentach zagloniony tym pyłem, żeby wa-, żeby Wam pokazać, <laughs> jak bardzo te liście miałem zaglonione. E, słuchajcie, pokażę Wam może z bliska. Mm. Czekajcie, muszę zrobić ostrość. Ten liść był w dziewięćdziesięciu procentach zagloniony, a teraz jest niemal czysty. Oczywiście tu jest troszkę ślimaczków się pojawiło, ale no sam, no glans, glon sam zniknął, także jestem mega zadowolony z tego, jak to wszystko wyszło. Jak widzicie, rośliny w dobrej formie. Do dziś nie mam pojęcia, o co chodziło z tym pyleniem, no ale jak zniknął, no to nie ma co narzekać. I to jeżeli chodzi o to akwarium, to wszystko. Przejdźmy do pięćdziesiąt cztery. Dobra, ale najpierw dwadzieścia pięć litrów jeszcze. E, tu akwarium, jak widzicie, do przycinki. E, chciałem trzymać jak najdłużej tutaj rotale Blood Red, żeby miał do nowego akwarium, ale widzę, że trzeba będzie przyciąć, bo już to tak wyłazi, że masakra. E, akwarium ostatnio troszkę wyskoczyły mi delikatnie nitki, ale to naprawdę bardzo delikatnie. Wsadziłem tutaj na ile? Na Tydzień, może trochę dłużej. E, jonizator, no i po nitkach. E, przestałem dawać też azot przez ten czas, bo zauważyłem, że e, ta fylantu zaczął mi się zielony robić cały, więc wstrzymałem się z podawaniem azotu na tydzień, podawałem tylko na fosfor mikro, no i, no i to pomogło, no azot szedł, jonizator dobił nitki. No i to tyle, jeżeli chodzi o to akwarium. No i akwarium pięćdziesiąt cztery litry, tu nawet nie ma co pokazywać. Akwarium jest po przycince. Zostawiłem tam tylko myrio, żeby trochę wyżej rosło i, i część tonin, fluviatilis, natomiast resztę przyciąłem. No i czekam na ten na akwarium. Wczoraj, wczoraj już kupiłem szafkę. Będzie to szafka Aquaela Forest dziewięćdziesiąt o wymiarach długość dziewięćdziesiąt, szerokość na sześćdziesiąt, wysokość na osiemdziesiąt. Czekam, aha, zamówiłem sobie filtr Invitala, ten o produkcji tysiąc pięćset litrów na, na dobę, więc zobaczymy, co to warte z tą pompą. <laughs> A, no i co? I czekam na akwarium. Myślę, że w przyszłym tygodniu będzie, czyli za parę dni, więc będziemy odpalać sto osiemdziesiąt litrów, także spodziewajcie się filmiku. A jeżeli chodzi o akwaria, jak wyglądają na, jak, kuźwa, jak wyglądają na dzień dzisiejszy, no to mogliście przed chwilą zobaczyć. Zapraszam oczywiście do komentowania. Jak macie jakieś pytania, dawajcie znać. Pozdrawiam i do zobaczenia.